Trenujesz, a wciąż nie masz efektów? Nie przejmuj się, tym razem osiągniesz swój cel. Podczas tego szkolenia nauczę Ciebie, jak wymodelować kobiecą, proporcjonalną sylwetkę, czyli uzyskać wcięcie w talii, nie prostokątną talię, nie six-pack, smukłe nogi, smukłe ramiona, bo najczęściej zgłaszacie się do mnie z problemem rozbudowanych ud. Ja również tak miałam. W jaki sposób zbudować brzoskwiniowy pośladek, tak zwany peach booty, czyli taki jędrny, okrągły, z wyrobionymi wszystkimi trzema mięśniami, mięśniem pośladkowym małym i średnim, bo pamiętaj, mięsień pośladkowy to nie tylko optyka, ale również brak bólu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Ponadto dowiesz się, że celulit wcale nie jest normalny i można go zlikwidować. Dowiesz się, w jaki sposób spalić nadmiar tkanki tłuszczowej i zachować balans, ponieważ bardzo ważna jest równowaga między tkanką mięśniową a tkanką tłuszczową. Zbyt mała ilość tkanki tłuszczowej powoduje różne problemy zdrowotne. Podczas tego szkolenia odzyskasz swój blask, jeżeli będziesz działać i wdrażać. Odzyskasz swój blask, energię oraz zdrowie, a Twoja sylwetka kobieca proporcjonalna będzie tak zwanym efektem ubocznym. Witam Ciebie serdecznie. Mam na imię Wanda i jestem trenerem, dietetykiem, trenerem fitness i trenerem personalnym od prawie piętnastu lat, albo już ponad, zawsze się mylę. Tym razem postanowiłam zebrać całą swoją wiedzę tutaj, bo zależy mi na tym, żeby każda osoba, która dołącza do mojego Instagramu wanda kropka trainer, miała tą podstawę. Ja zawsze mówię, zbuduj fundament ze mną, ale tutaj to najpierw musisz kupić sobie działkę, przygotować grunt, a właściwie nie kupić, bo to szkolenie masz ode mnie za darmo. Tą wiedzę dostajesz ode mnie za darmo, dlatego musisz przygotować sobie grunt, a ze mną będziesz kopała dziurę i stawiała solidne fundamenty. Dlatego zachęcam Ciebie, żebyś odsłuchiwała te szkolenia jak tylko masz czas, robiła notatki, jak tylko będziesz miała czas, krok po kroku, nie wszystko naraz. E-booki, które napisałam, są świetnym uzupełnieniem, ale też zauważyłam, że mimo iż włożyłam w napisanie tych e-booków dużo czasu, dużo um, serca, to jednak nie każda z Was ma czas. Tak jak już wspominałam, mamy tutaj dwa brakujące elementy, brak czasu i brak pieniędzy. Brak czasu na cokolwiek, na przeczytanie e-booka, na przygotowanie zdrowych posiłków, na zrobienie trzydziestominutowego treningu. Macie tutaj wymówki brak czasu i mamy brak pieniędzy na kolejne programy, takie, które rzeczywiście pozwolą Wam krok po kroku dojść do wymarzonego celu. I tutaj też przygotowałam równocześnie, równolegle możesz również dołączyć do tego szkolenia treningu umysłu, czyli uczę Ciebie, w jaki sposób wyjść z energii braku do energii obfitości. I tą metodę już dwa i pół roku temu nazwałam Wanda Training.
Jest to metoda, jest to system, gdzie trenujesz zarówno ciało, jak i umysł, a fundamentem i elementem spajającym jest zdrowe odżywianie. Bez liczenia kalorii, bez ważenia posiłków, bez bycia głodną, bez głodówek. I tego wszystkiego chciałabym Ciebie nauczyć. Chciałabym, żebyś też zmieniła sposób postrzegania niektórych rzeczy, bo tak jak wspominałam, ja mieszkam od dziesięciu lat w Berlinie i troszeczkę ta mentalność i sposób patrzenia i lifestyle, lifestyle, zwłaszcza w tej dzielnicy, w której ja mieszkam, jest inny, różni się od tych takich typowo polskich, czyli u mnie nie ma kotleta, nie ma ryża, ryżu, nie ma kurczaka, nie ma odżywek, nie ma suplementów, nie ma jakichś tam dodatkowo sztucznych witamin. Dlaczego? Ponieważ ja wszystko sprawdziłam, przeszłam i wiem, że niektóre rzeczy są bardzo szkodliwe dla zdrowia. Dlatego tutaj mo- mówię make yourself a priority, czyli postaw siebie na pierwszym miejscu i healthy first, czyli zdrowie na pierwszym miejscu. Jeżeli masz zdrowie, człowiek, który ma zdrowie, ma milion marzeń. Natomiast człowiek chory ma jedno marzenie. Być zdrowym. Dlatego wiedz, że metoda Wanda Training to jest metoda kompleksowa. Jak już wspominałam, trenujesz ciało, trenujesz umysł, zdrowo się odżywiasz i regenerujesz swój organizm, ponieważ pamiętajmy, że sen jest bardzo ważny, ponieważ podczas snu organizm się regeneruje i spala się mm, tkanka tłuszczowa. Na ten temat będę opowiadała, będę Ciebie uczyła w kolejnych modułach. Podzieliłam tutaj na to szkolenie na cztery części, czyli mamy trening ciała, o tym będziemy dzisiaj mówić, trening umysłu, to jest szkolenie wyjścia energii z braku do energii obfitości, przyciąg- energii obfitości i bogactwa, ale pamiętaj, bogactwo to stan umysłu, żebyś tutaj też nie pomyliła tego, że ja uczę Ciebie, jak zarabiać. Oczywiście te pieniądze same przyjdą, ale to już w innym szkoleniu dowiesz się na ten temat. Tak samo pieniądze będą efektem ubocznym, jak wytrenujesz umysł, tak samo Twoja wymarzona, proporcjonalna kobieca sylwetka będzie efektem ubocznym, jak odzyskasz zdrowie, energię, blask poprzez efektywny trening trzydziestominutowy, gdzie wykorzystujemy tylko najskuteczniejsze metody, najefektywniejsze ćwiczenia na, uwaga, wymodelowanie kobiecej sylwetki proporcjonalnej. Nie ma sensu wykonywać tysiące ćwiczeń, których nikt nigdy nie widział. Nie ma sensu robić takich ćwiczeń, które są powiedzmy na jakiś tam dany mięsień, ale są bardziej efektywne ćwiczenia. Nie ma sensu wykonywać takich ćwiczeń, które zdeformują Twoją sylwetkę. Wiem, o czym mówię, bo sama miałam zdeformowaną sylwetkę, jak w pewnym momencie wzięłam trenera personalnego, mężczyznę, który um, zdeformował mi ją. Jak widziałyście te zdjęcia przed i po, często pytacie się, dlaczego wyglądałaś jak słoń, ponieważ robiłam trening dla mężczyzn i wielokrotnie podkreślam, że my kobiety potrzebujemy zupełnie innego treningu. My kobiety potrzebujemy trenować tak, żeby wysmuklić uda, wysmuklić ramiona, przy czym zbudować fajny pośladek i mieć wcięcie w talii. Nie potrzebujemy six-packa, nie potrzebujemy rozbudowych, rozbudowanych ud. Zawsze tutaj mówię przykład olimpiady. Jak wygląda kobieta, która biega na sto metrów? Jak wygląda kobieta, która biega maraton? Jak wygląda kobieta, która pcha kulą, a która skacze wzwyż? Na to pytanie odpowiedz sobie sama. Ja mówię tak, nie bierzemy udziału w żadnej olimpiadzie. Chodzi o to, żeby odzyskać zdrowie, odzyskać blask, cieszyć się pełnią życia, żeby nasze ciało nie było więzieniem dla naszej duszy, żeby nasze ciało nas nie ograniczało. Nasz umysł ma ogromną moc i nie pozwól mieć jakiekolwiek pajęczyny w umyśle, szkolenie jak wyjść z energii bogactwa, z energii braku do bogactwa i jak wytrenować ciało, żeby również Ciebie nie ograniczało, żebyś czuła się komfortowo, swobodnie, żebyś nie musiała nadrabiać i wyrzucać pieniędzy na jakieś drogie ciuchy i być kobietą cebulą. Kto to jest kobieta cebula? To osoby, które mnie znają, wiedzą, które jeszcze nie znają, zaraz się dowiedzą. Kobieta cebula jest to taka kobieta, którą czym bardziej rozbierasz, tym bardziej chce się płakać. Dlatego zawsze mówię, lepiej mieć zdrowe ciało i kupić sobie koszulkę za pięć euro w sieciówce, niż kupić sobie bardzo drogą koszulkę za pięćset, tysiąc euro, mieć wielki napis i pokazywać, jaka jestem super, a po ściągnięciu tej koszulki, no jednak to było jednak zamaskowane. I tak samo z naszym zdrowiem. Ja wiem, że teraz medycyna estetyczna poszła do przodu, można wyglądać pięknie, a w środku to ciało jest, nasze narządy są otłuszczone, mamy problemy ze zdrowiem i tutaj tylko maskujemy z zewnątrz i jeszcze bierzemy jakieś tabletki, pijemy kawę i bierzemy jakieś inne dopalacze, pijemy alkohol, nie wiem, chodzimy na imprezy i przez moment mamy takie złudne poczucie, że czujemy się super, a później jest jeszcze gorzej. Czyli wykonujcie krok jeden do przodu po to, bo, żeby się cofnąć o dwa. Tak też nie musi być. Ja wiem, o czym mówię, ponieważ byłam w różnych sytuacjach, byłam najprawdopodobniej w większej dupie niż ty. To osoby, które mnie znają, wiedzą, że czasami potrafię powiedzieć dosadnie. Chodzi o to, żebym trafiła do ciebie i nie chcę tutaj używać nomenklatury fachowej. Chodzi o to, żebyś zrozumiała, tak jak ja zrozumiałam wiele lat temu, a właściwie zrozumiałam niedawno, ale przez wiele lat próbowałam to zrozumieć. Czytałam mnóstwo książek, gdzie zaobserwowałam, że Zmienia się czasami tylko, zmienia się zazwyczaj autor, troszeczkę treść i, i okładka, a, a chodzi o to samo. Chodzi o to, żeby być przede wszystkim konsekwentnym, wiedzieć, czego się chce i działać według planu, według skutecznego planu. A co się dzieje u Was, co zaobserwowałam, jeżeli chodzi o trening, jeżeli chodzi o odżywianie? Dzisiaj skupimy się podczas tego szkolenia i podczas tego modułu na odżywianiu, dlatego postaram się nie przeskakiwać z tematów, z tematu na temat. O odżywianiu będziemy mówić podczas kolejnych szkoleń. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć plan, a nie, że włączysz sobie YouTube'a, dzisiaj zrobisz trening z tą osobą, jutro z tamtą, a może dzisiaj pójdziesz sobie na spacer, na rolki i sama siebie oszukujesz, że robisz trening, a to nie jest trening. Pójście na spacer, zrobienie dziesięć tysięcy kroków to nie jest trening. Cardio to też nie jest trening. Wielokrotnie podkreślałam, zapraszam do moich e-booków, jak nie, to jeszcze będziemy tutaj na ten temat być może mówić, ale chciałabym, jeżeli uważasz, że ta wiedza jest wartościowa, jeżeli rezonujesz, jeżeli czujesz, że jestem w stanie Ci pomóc, zapraszam Ciebie do moich e-booków i tam na spokojnie przeczytasz sobie informacje, jak jeść, jak trenować, jak wymodelować kobiecą sylwetkę. Na razie temat jedzenia zostawimy. Zachęcam Ciebie do e-booka jak trenować oraz do e-booka jak wymodelować kobiecą sylwetkę, gdzie poznasz również moją historię i zobaczysz, że nie zawsze było tak kolorowo i wyciągniesz wnioski, kiedy było dobrze, a kiedy nie. Wszystko zależy od nas. My jesteśmy architektami swojego życia i to, co teraz zrobimy, to, o czym teraz pomyślimy, znowu odsyłam do szkolenia treningu na wyjście z energii braku do obfitości, skupmy się na treningu. To, co teraz zrobimy, będzie miało skutek w przyszłości. Jeżeli, zawsze mówię tak, trudne decyzje, łatwe życie, łatwe decyzje, trudne życie. I jeżeli zdecydujesz się zostać teraz w swojej strefie komfortu i mówisz, dobra, leżę w łóżku, nic nie robię, zamiast wykonać trzydziestominutowy, efektywny trening, który da Tobie mega efekty, to właśnie, jak to będzie? Zawsze mówię tak, trzydzieści minut i tak minie, ale to Ty decydujesz, jak je wykorzystasz. Jeżeli mi zaufasz, jeżeli będziesz wykonywała swój plan, teraz w aplikacji Get Fit by Wanda jest jeszcze łatwiej, ponieważ jednym kliknięciem możesz trenować ze mną, kiedy chcesz i gdzie chcesz. Teraz plany treningowe są, zostały ułożone w ten sposób, że masz plan treningowy na całe dziewięć miesięcy. Program Beach Body, program Booty. Program Beach Body wykonujesz tylko trzy razy w tygodniu po trzydzieści minut. Program Booty trzy razy po trzydzieści czterdzieści pięć minut i nie potrzebujesz wyjść na siłownię. Jeżeli jesteś osobą zaawansowaną, wykonujesz dwa programy równocześnie, masz sześć treningów w tygodniu. Na ten temat będziemy jeszcze rozmawiać, ale prościej się nie da. Nie tylko masz skuteczny system, plan treningowy, plan żywieniowy, trening umysłu oraz jeszcze wskazówki, w jaki sposób się regenerować, to również jeszcze masz tutaj moje wsparcie. Dlatego tak szybciutko podsumujmy, jaki, w jakim celu nagrywam dla Ciebie to szkolenie. Po pierwsze chciałabym, żebyś mm, miała przygotowany grunt, czyli ziemię, działkę, Będziesz odsłuchiwała też szkolenia, notowała, jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, śmiało zadawaj je w komentarzu pod tym filmem, nie ma głupich pytań. Dla mnie jest coś oczywiste, być może coś pominęłam, ponieważ ten temat przerabiam już piętnaście lat. Zapytaj, jeżeli coś, czegoś nie dopowiedziałam, jeżeli coś Cię bardziej interesuje, zapytaj i pamiętaj, mm, zaufaj mi, jeżeli, jeżeli czujesz, jeżeli rezonujemy, to zaufaj mi i nie drąż, nie zastanawiaj się, zdecyduj się na jednego mentora, na jednego trenera, na jednego coacha, szkoleniowca i wtedy osiągniesz swój cel. Jestem Twoją nawigacją, mówię Ci krok po kroku, co teraz. Nie jestem mapą, tak jak było kiedyś, że musisz palcem po mapie jechać i zastanawiać się, co zrobić dalej. Jestem nawigacją. Jak Krzysztof Hołowczyc z nawigacji, skręć, jedź, jedź prosto, za trzysta metrów przygotuj się do skrętu w prawo i tak dalej, i tak dalej. I ze mną również dojedziesz do celu, ponieważ zbudujemy, um, zbudujesz ze mną solidny fundament. Zawsze mówię tak, dwadzieścia jeden dni potrzebujesz na naukę rutyny, jakiejkolwiek rutyny, w tym przypadku rutyny skutecznego treningu. Kolejne trzy miesiące potrzebujesz na zbudowanie solidnych fundamentów. Po trzech miesiącach ciało się regeneruje. Ostatnio czytałam inne badania na temat tego, że ciało potrzebuje na regenerację nie trzy miesiące, ale sześć. Ja wolę zostać przy tej wersji bardziej optymistycznej. Rzeczywiście w dziewięćdziesięciu przypadkach to moim zdaniem to, co zaobserwowałam, się sprawdza. Potrzebujemy te trzy miesiące pod warunkiem, że plan jest wykonany tak, jak jest napisany, czyli jeden do jednego, nie kombinujesz. To jest tak, że na początku, ok, zrobisz trening i mówisz, o Jezu, ale się czuję świetnie, mogłabym jeszcze zrobić ten trening i ten i chcesz nadrobić ten, ten czas stracony, podczas którego nic nie robiłaś, bądź szykowałaś się do treningu, bądź trenowałaś źle. Tak tego nie robimy. Trening poniedziałkowy ma być wykonany w poniedziałek, trening wtorkowy we wtorek i tak dalej. To jest bardzo ważne. Również zachęcam Cię do tego, żebyś wpisała sobie na stałe godziny, o której ćwiczysz, tak żebyś miała odstęp między jednostkami treningowymi dwanaście, dwadzieścia cztery godziny bądź czterdzieści osiem, jeżeli zaczynasz od, tylko od programów trzy razy w tygodniu. I teraz bardzo ważna rzecz. Nie skaczemy z trenera na trenera, z programu na, progra-, na program. Ja przeżyłam swoje, miałam również problemy ze zdrowiem, miałam huśtawki nastrojów, miałam problemy z figurą, nie zawsze moje życie było takie jest, nie byłam osobą ani pewną siebie, byłam małomówna, nie potrafiłam się wysłowić, byłam nieśmiała, ale zainspirowana em, osobami, które właśnie są pewne siebie, zdrowe, wysportowane, miałam swój cel i na początku to było takie zdenerwowanie, dlaczego inni mają, ja nie mam i chciałam wszystkim udowodnić, a później to mi przeszło w taki nawyk, w rutynę i czym więcej otrzymywałam wdzięczności, czym więcej zauważyłam, że ludzie zmieniają się, są wdzięczni, dziękują, zauważyłam, że to jest moja misja, ponieważ słowo dziękuję, ponieważ efekty moich klientek, klientów są dla mnie najlepszym, jakby to określić, może nie zapłatą, ale takim sensem w życiu. Dają mi energię, dają mi powera i powodują, że mam głowę pełną pomysłów i mam ochotę pomagać. Tak jak teraz tutaj siedzę, ja nie muszę tego robić, ale chcę, bo wiem, że pomogę nowym osobom, które jeszcze mnie nie znają, które jeszcze mają jakieś tam wgrane stare programy i stosują jakieś tam stare treningi, czy to metoda jakaś tam dzielona, czy to robią cardio, czy podskakują, czy robią przysiady, brzuszki. U mnie tego nie będzie. U mnie jest to zupełnie inna metoda. Tak jak wspominałam, od dziesięciu lat pracuję i mieszkam w Berlinie, gdzie miałam przyjemność trenować kobiety już z ponad trzydziestu pięciu krajów świata, naliczyłam ostatnio, ponieważ mieszkam w dzielnicy ambasad. No i te kobiety przyjeżdżają z różnych części, ja czasami muszę sprawdzać na mapie, bo nie wiem, gdzie to jest. Dzięki temu też moja znajomość mapy geografii się poprawia. I co zaobserwowałam? Mimo tego, że mają inne nawyki żywieniowe, inną sylwetkę, inny kolor skóry, inne proporcje, inne przyzwyczajenia, są w różnym wieku, mają różne predyspozycje, inne geny, czyli wasze wszystkie wymówki, które są, nie wiem, to geny, to jestem za stara, to coś tam. Tutaj znowu u mnie jest no excuses, zachęcam znowu do treningu umysłu, gdzie mm, oczyścimy Twój umysł z pajęczyn i z błędnych przekonań. Wracając do tematu, zauważyłam, że te kobiety mm, potrzebują tak naprawdę jednej metody treningu i każda była w stanie wymodelować kobiecą proporcjonalną sylwetkę, czyli smukłe uda, wcięcie w talii, poślad, bez względu na predyspozycję. Murzynki, wiadomo, zawsze mamy takie pojęcie, murzynki, Brazylijki mają już fajną dupkę z natury. Patrzymy dalej, nie wiem, Koreanki, Japonki mają na przykład płaską dupkę. I niezależnie od tego, jakie mamy geny, jesteśmy w stanie wymodelować taką sylwetkę, jaką chcemy bez skalpela, systematyczną pracą i to nawet nie musisz wychodzić na siłownię. Czasami po prostu trzeba, jeżeli nie masz tych predyspozycji, jak ty to mówisz, trzeba włożyć więcej czasu. Ale tak jak mówiłam, bądź cierpliwa, zaufaj procesowi i wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży, tym razem osiągniesz swój cel. Nie porównuj się do innych. Być może ktoś osiągnie swój cel już za pięć miesięcy, jak to miało miejsce dwa lata temu, jak dziewczyny wystartowały z moim projektem Wanda Training Project. Niektóre potrzebowały dziewięciu miesięcy, niektóre dwunastu, a niektóre potrzebowały dwóch lat. Wszystko zależy od tego, jaka jest Twoja sytuacja wyjściowa, co masz w głowie, jak, jak długo trzeba, mm, ile czasu trzeba włożyć w to, żebyś rzeczywiście wykonała ten plan, bo teraz mnie słuchasz, masz motywację, mówisz super, wszystko fajnie, okej, będę to robić. Natomiast co się później dzieje? Motywacja po dwóch, trzech, czterech, pięciu dniach mija i to, że chciałaś zrobić pierwszego, drugiego, trzeciego dnia dziesięć treningów, to później już nie masz czasu na kolejny i to wszystko spada. Nad tym będziemy trenować. Wyobraź sobie, że masz jabłko. Ja teraz zmieniłam na wersję na brzoskwinkę, ponieważ tutaj moim takim symbolem jest brzoskwinka i jędrny pośladek, bo od tego się zaczęło. Dzielimy to na cztery części. Jedna część to trening ciała, druga trening umysłu, trzecia zdrowe odżywianie, czwarta regeneracja. I bez jakiejkolwiek części ta brzoskwinka nie jest całością. Dlatego tak ważne jest to, żeby zadbać o te wszystkie części, ale nie wszystko naraz. Zacznij od słuchania, uzupełnij wiedzę e-bookami. Część e-booków została napisana właściwie większość dwa, trzy, cztery, trzy lata temu. I czasami też zauważyć, że je, niektóre rzeczy się pozmieniały, natomiast te um, fundamenty zostały. Dlatego zachęcam Ciebie, jeżeli czujesz, że ta energia się zgadza, do przeczytania e-booków. I bardzo chciałabym Cię poprosić o to, żebyś na początku nie wnikała i wykonywała wszystko tak, jak jest w planie. Jak włączasz światło, to nie zastanawiasz się, jak jest podłączony prąd, kto wynalazł prąd, dlaczego akurat się zaświeciło, z jaką prędkością rozchodzi się światło. Nie, to Cię nie interesuje. Ciebie interesuje to, że naciskasz guzik i masz w domu światło i zajmujesz się innymi rzeczami. Tak samo tutaj. Naciskasz start w aplikacji, robisz trening i koniec. Naciskasz play tutaj na YouTubie i odsłuchujesz szkolenie i koniec. I wykonujesz swoje czynności normalne, które wykonujesz. Nie musisz mieć ekstra czasu. Na początek wystarczy, że w trakcie, tak jak już wspominałam, zawsze odsłuchuję e, albo uczę się podczas spacerów, jazdy samochodem, zawsze wykorzystuję czas na maksa. Przestałam telefonować, przestałam zajmować się głupotami, odsyłam do treningu umysłu, jak wyjść z energii braku do energii obfitości. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyś zaufała procesowi, nie drążyła. Jeżeli jesteś gotowa, super, będą efekty. Jeżeli jeszcze nie jesteś gotowa, no to najprawdopodobniej potrzebujesz jeszcze trochę czasu, dlatego być może zacznij najpierw od treningu umysłu. Być może będziesz musiała odsłuchać nagrania kilkukrotnie, żeby dotarły. Być może to nie jest jeszcze ten moment. Ja kiedyś też miałam taki problem, ja mówię, jak to jest? Mi przychodzi wszystko z łatwością, wyglądam zajebiście, jem co chcę. E, ogólnie no, staram się trzymać takich zasad od poniedziałku do piątku clean eating, na weekend cheat. Czasami ten weekend trwa już piątek, sobota, niedziela i nic się nie dzieje. Czasami miałam tak, że miałam miesiące przerwy między treningami, bo byłam pochłonięta pracą w internecie, powstawała moja platforma treningowa, którą sama zrobiłam. Później tworzyłam aplikację. Teraz pomagam również trenerom stworzyć swój biznes online, rozkręcić go, stworzyć aplikację i się śmieję, że była, zostałam człowiekiem orkiestrą, bo sprawiało mi to mega frajdę. Byłam jednocześnie trenerem, coachem, dietetykiem, instruktorem, informatykiem, grafikiem, cięłam wideo, nagrywałam, reżyserem i tak dalej, i tak dalej. Się śmiałam, znaczy wtedy się nie śmiałam, byłam w pewnym momencie sfrustrowana, dlatego też wzięłam sobie, na początku kupiłam szkolenie z online coachingu, później wzięłam mentora, który pokierował mną, bo miałam wrażenie, że się kręcę w kółko i zamiast ta praca dawać mi frajdę, frustrowała, bo miałam coraz więcej mm, zajęć. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby e, zainwestować w siebie, nie bać się wydawać pieniędzy, bo one wrócą, jeżeli chodzi o biznes, jeżeli chodzi o zdrowie. Jeżeli teraz nie wydasz pieniędzy, to Później, prędzej czy później wydasz na lekarza, na nie wiem, nawet jak chodzisz do, do medycyny estetycznej, to chodzisz nie mając tego zdrowia, nie mając zdrowego organizmu, nie lecząc go od środka, to będziesz chodziła po prostu częściej. Co z tego, że wyglądasz jak lalka Barbie, a bolą cię plecy, boli cię żołądek, masz kiepskie samopoczucie, a co za tym idzie kiepską samoocenę i tak dalej. Dlatego chciałabym, żebyś zrozumiała, że w życiu chodzi o jedno. Żeby móc żyć, trzeba być zdrowym. Zdrowia nie kupisz, na zdrowie musisz zapracować. Tak jak mówią, nie ma drogi na skróty, nie ma windy do sukcesu, musisz użyć schodów. Tak samo zdrowia nie kupisz. Dlaczego ja odniosłam sukces w Berlinie? Dlaczego trenuję śmietankę Berlina milionerów, miliarderów? Dlaczego? Dlaczego? Ponieważ oni mieli wszystko, ale nie mieli zdrowia i dzięki mnie zmienili też swoje myślenie i nawyki. Czasami nawet miałam takie sytuacje, że przychodziłam do swojego klienta bądź klientki o godzinie tam dziewiątej i on, ona spała. I ja mówię, dobra, dawaj, robimy trening. I beze mnie ta osoba by się nie ubrała w piżamę, bo miała, nie wiem, jakieś tam libacje wcześniej alkoholowe, co później poprzez trening, poprzez zdrowe odżywianie zaczęła zmieniać swój styl życia i po pewnym czasie powiedziała, słuchaj Wanda, to jest super. Na początku nie chciałam tego robić, nie chciałam tego robić, ale teraz czuję, że żyję pełny, pełnią życia. I to jest ekstra. Zawsze mówię tak, to akurat będzie w szkole na temat odżywiania. Jedzenie ma wpływ na biochemię mózgu. Twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. Jeżeli zaśmiecasz swój organizm śmieciowym jedzeniem, cukrem, alkoholem, mąką, przetworzoną żywnością, jakimiś innymi dopalaczami, to wtedy masz ogródek zarośnięty chwastami. Ogródek to jest twój mózg, chwasty to są te wszystkie złe myśli. Czym więcej chwastów, tym więcej niefajnych sytuacji w naszym życiu. Dlatego tutaj to wszystko jest ze sobą powiązane. Miej przed oczami tą brzoskwinię podzieloną na cztery części, cztery ćwiartki i pamiętaj, że bez jakiejkolwiek, czy to ćwiartki, bez jakiejkolwiek, czy to bez treningu, czy bez odżywiania, czy regeneracji, czy treningu umysłu, nie jesteś w stanie żyć pełnią życia. I nie ma tutaj, nie cytuj mi, że coś jest, nie wiem, stanowi osiemdziesiąt procent, to jest odżywianie, czy siedemdziesiąt procent, czy coś tam wyczytałeś. Nie. Uwierz mi, że jeżeli już mnie znalazłaś, to masz ogromne szczęście, ponieważ ja przeczesałam całą dżunglę, żeby dojść na szczyt ze scyzorykiem, e, próbując różne drogi. Natomiast ty już tego nie musisz robić, ponieważ później ja wzięłam buldożer, <laughs> zrobiłam drogę przez dżunglę, prostą, równą, bezpieczną na szczyt. Tam, gdzie ja jestem i czekam na Ciebie. Jestem Twoją również nawigacją, mówię, w którą stronę masz iść, czyli Ty nie musisz marnować czasu i pieniędzy na nieskuteczne plany, ponieważ ja daję Ci tutaj najskuteczniejszą metodę, którą sama wytreno- sprawdziłam i jestem w tym miejscu, gdzie Ty byś chciała być.
A jeżeli jakiś trener, jakikolwiek, nie wygląda tak, jak ty byś chciała, nie czuje się tak, jak ty byś chciała, no to jaki sens ma wykonywanie jego programu, skoro on nie działa? Ja zawsze otaczałam się ludźmi lepszymi ode mnie, inspirowałam się takimi osobami, bo wiedziałam, że skoro oni mogą, to ja też. I pytałam się, co zrobiłeś, co zrobiłaś, że jesteś tu i tu, ja też chcę to mieć, tą osobą być, to osiągnąć, tego się nauczyć, co zrobić. Dlatego zachęcam Was, żebyście się uczyli od sprawdzonych źródeł, nie eksperymentowali, szkoda życia. Tak jakbyś chciała drugi raz wynaleźć koło, albo nie wiem, słuchała dziesięć osób i każda ci mówi co innego, jedna mówi idź prosto, druga idź w prawo, i cofnij się, idź po skosie, w ogóle totalnie bez sensu. Zrób porządek. Tak jak robimy podczas szkolenia, treningu umysłu, wyjścia z energii braku do bogactwa, zaczynamy od robienia porządku, porządku w portfelu, w domu, w samochodzie. Tak ty zrób porządek tutaj z sobą. Zacznij najpierw słuchać um, jednego szkolenia i zdecyduj się na jednego trenera, na jednego coacha, na jednego mentora. Jeżeli wybierzesz mnie, będzie mi bardzo miło, a ja szanuję Twój czas i obiecuję Tobie, że Cię nie zawiodę, bo ode mnie otrzymasz tylko skuteczne rozwiązania. Dziękuję Tobie bardzo. Widzimy się w kolejnej lekcji. Tymczasem proszę Tobie, Ciebie, żebyś um, kliknęła, jeżeli Ci się podobało, łapkę w górę, serduszko, napisała koniecznie komentarz, bo osoby, które pojawią się w komentarzu, dostaną ode mnie niedługo zaproszenie do specjalnej, zamkniętej, ekskluzywnej grupy w mojej aplikacji. Dzięki temu będę mogła Wam jeszcze bardziej pomóc, ponieważ będziecie miały dostęp do czatu prywatnego ze mną oraz wiadomo też w grupie Siła. Dobrze, żebyśmy się otaczali takimi ludźmi, którzy mają wspólne cele, które się, którzy się wzajemnie inspirują, motywują, bo tylko wtedy osiągniemy swój cel. Ja rozumiem, że masz swoje życie, że masz swoje otoczenie, które wpływa najprawdopodobniej w tym momencie na ciebie niekorzystnie. Jak zaczniesz fajnie wyglądać, to powiedzą tobie, o Jezu, jak ty schudłaś, czy ty jesteś chora, nie przesadzasz. Pamiętaj, że ważne jest, co ty myślisz, a dopóki nie wytrenujesz umysłu, dopóki nie wytrenujesz ciała, dopóki nie stworzysz siebie w najlepszej wersji, to będzie Tobie ciężko, będziesz zaczynać odpuszczać ze względu głównie na otoczenie, na opinię innych, na energię innych. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby przebywać w energii obfitości, w takiej grupie, która da Tobie powera, która będzie Cię wspierać, motywować i nawet kiedy nadejdą takie dni, że nie będziesz miała ochoty na trening, to i tak go zrobisz, bo zobaczysz, że inne osoby też ćwiczą, mają rezultaty, też im się nie chce, ale robią, wychodzą ze swojej strefy komfortu po to, żeby mieć lepsze życie, lepszą energię, lepsze zdrowie i żyć pełnią życia, pełnią obfitości, bogactwa, na jakie zasługujecie. Do zobaczenia, ściskam buziaki.